Roku powstał rząd patologiczny. To jest patowładza, czego przykładem jest łamanie konstytucji, łamanie ustaw, siłowe przejęcie telewizji publicznej, siłowe przejęcie prokuratury, groźby siłowego przejęcia wobec prezesa Narodowego Banku Polskiego czy pani prezes Trybunału Konstytucyjnego. Wczoraj byliśmy świadkami takiej sceny właśnie, jak zachowuje się patowładza. Takiej sceny, która ma rys wyraźnie ruski, moskiewski. Oto car łajał bojarów, mówił im, że mają podpisać jakieś porozumienie, potem wygonił ich, powiedział, że, że mają tropić nieprawidłowości. Jeżeli nie wytropią, to ich wygoni już tak na stałe. Jeżeli nie wytropią tych nieprawidłowości. Donald Tusk twierdził, że dwustu urzędników, tudzież funkcjonariuszy jest przeznaczonych do tego, żeby walczyć z opozycją. Nie do tego, żeby na przykład tropić mafie vatowskie, tylko do tego, żeby walczyć z prawem i sprawiedliwością. A więc jest to czysta patologia. Do tego, o czym mówił pan premier Jarosław Kaczyński, chciałbym dodać jeszcze dwa elementy. Po pierwsze, wyrażanie w ten sposób presji na Państwową Komisję Wyborczą, która czekamy na jej orzeczenie dotyczące finansowania Prawa i Sprawiedliwości. Przypominam, że niezależny audytor stwierdził, że podczas kampanii wyborczej pieniądze były wydawane zgodnie z zasadami. Przypomnę o orzecznictwie, ponad dwudziestoletnim orzecznictwie również Sądu Najwyższego w sprawie właśnie finansowania kampanii wyborczych. Teraz to, co wczoraj usłyszeliśmy, można odebrać jako wywieranie presji przez rząd na Państwową Komisję Wyborczą, żeby odebrała finansowanie Prawu i Sprawiedliwości. No i jeszcze jeden element polityczny dziś możemy przeczytać w komentarzach autorów związanych z obecną władzą, że jesień rozpocznie się właśnie od takiego działania, od rozliczania Prawa i Sprawiedliwości. Donald Tusk nie ma pomysłu na to, jak na przykład zahamować podwyżkę cen energii, podwyżkę cen gazu, ciepła systemowego, tylko będzie zajmował się rozliczaniem Prawa i Sprawiedliwości, czyli walką z opozycją. To nie ma nic wspólnego z zasadami demokracji, z obyczajem demokratycznym. To jest jawne łamanie prawa, które, którego celem jest wyeliminowanie opozycji. Wśród Aktywnych w internecie naszych zwolenników można było przeczytać taką oto uwagę, że Prawo i Sprawiedliwość jest nie dość aktywne, jeżeli chodzi o przeciwdziałanie temu, jeżeli chodzi o pokazywanie patologii, która ma miejsce w obozie obecnej władzy. Otóż, proszę Państwa, my powoływali, powołaliśmy w ramach Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości zespół Stop Patowładzy. Na czele tego zespołu stoi pan poseł Zbigniew Bogucki. W każdym z województw są koordynatorzy. Zadaniem, które postawiliśmy naszym działaczom, jest pokazywanie patologii obecnej władzy. Przypomnę, że w samorządach rządzą od wielu, wielu lat. Na przykład w Warszawie rządzą od dwa tysiące szóstego roku nieprzerwalnie. I chodzi o to, żeby pokazać przykłady łamania prawa, żeby pokazać nepotyzm, żeby pokazać włączanie do zarządów spółek komunalnych kolesiów władzy sprawowanej przez koalicję trzynastego grudnia. W związku z tym dziś uruchamiamy stronę internetową. Ta strona internetowa będzie miała dwie funkcjonalności. Pierwsza, o której przed chwilą powiedziałem, to będzie raport z naszych działań. I druga to prośba, którą kierujemy do wszystkich, wszystkich ludzi dobrej woli, żeby takie przykłady łamania prawa zgłaszali, również anonimowo. Jest specjalny formularz przygotowany na stronie internetowej. Bardzo prosimy o to, żeby takie przykłady zgłaszać. My oczywiście będziemy je sprawdzać i będziemy nagłaśniać to wszystko, co związane jest właśnie z patologią władzy koalicji trzynastego grudnia. Dziękuję.
Dziękuję.